Witam Was, mówi Kern3lly. Pokażę Wam, w jaki sposób zainstalować remake StarCrafta jeden w istniejącej instalacji StarCrafta dwa. A więc wchodzimy na stronkę StarCraft dwa Mapster, którą ja podlinkuję w opisie. Następnie tutaj są dwa pliki, które należy ściągnąć. Klikamy i tutaj z tej stronki download. Dwa razy tak. To one trochę zajmują tam koło, o, tutaj widać, ma ściągnięte. jeden siedemdziesiąt, drugi osiemdziesiąt megabajtów. I tak, dalsza procedura jest tutaj opisana i właśnie ją zrobię. Więc plik ten mod przerzucamy do folderu mods, w, tam gdzie zainstalowaliśmy StarCrafta dwa, to na przykład pliki programów x osiemdziesiąt sześć. Tutaj mamy folder mods i wrzucamy tego moda tutaj. To jest nawet dokładnie ta sama wersja, którą już mam. Więc dalej. Teraz wchodzimy do maps i otwieramy ten plik zip. Normalnie powinno się chyba nawet w X P wszystkie zipy otwierają się bez żadnego specjalnego programu doinstalowanego, więc to nie będzie problemu. I po prostu przerzucamy tu cały ten folder, o ten, do maps. Tak samo jak tu. I tak. Teraz, żeby uruchomić tę kampanię, trzeba zrobić coś takiego. Otwieram sobie w nowym oknie i trzeba konkretną mapę, którą chcemy uruchomić, przenieść na egzeka StarCrafta dwa. Od razu się odpali ta mapa automatycznie, bez nawet wchodzenia do loginu. I tak, mamy mapa zero zero, to jest tutorial. Jeśli graliście w ogóle w StarCrafta dwa, zakładam, że graliście, to możecie sobie spokojnie pominąć tutorial, ponieważ on nic wielkiego nie pokaże, a y, bardzo dużo czasu zajmie, dlatego że jest tam ileś tam surowców do zdobycia, a mamy na początku bardzo mało S C V i to bardzo długo czasu zajmuje. Więc tak, odpalamy na przykład pierwszą sobie na początek i potem jak skończymy, tak jak widać było u mnie na mojej serii, mamy możliwość albo, y, quita, co wychodzi nam z misji, albo kontynuacji, która odpala następną misję automatycznie. Więc możemy, y, bez wychodzenia ze StarCrafta przejść całą kampanię. Jeśli zaczniemy od właściwej dla nas misji. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.